Czym jest WIBOR? Zacznijmy od takiego wytłumaczenia prostymi słowami. Jest to oprocentowanie pożyczek oferowanych bankom przez inne banki. No musimy wiedzieć, że banki muszą często te pieniądze skądś pozyskiwać. Ale dokładniej. Jest to stawka bazowa oprocentowania kredytów na naszym, czyli na polskim rynku międzynarodowym. Banki na nim opierają oprocentowanie pożyczek oraz kredytów. Sam WIBOR to akronim od Warsaw Interbank Offered Rate. W jaki sposób oblicza się WIBOR? Jest to średnia arytmetyczna wielkości oprocentowania w największych bankach. Tylko że oczywiście odrzucane są najniższe i najwyższe wartości. Żeby jeszcze zamieszać, jest kilka rodzajów WIBOR-u. Choć najczęściej używa się tych dotyczących jednego miesiąca, kwartału, pół roku oraz roku. WIBOR jest ustalany w dni robocze, każdego dnia roboczego o godzinie 11. I biorące w tym ustalaniu banki zawierają transakcje w stawkach nie będących niższymi niż ustalone. Czyli po prostu to jest taki bardzo ważny wyznacznik. Tu mamy też kolejny czynnik, czyli wysokość stóp procentowych, które są ustalane przez Radę Polityki Pieniężnej, ponieważ WIBOR musi mieścić się pomiędzy wartościami stopy depozytowej a stopami lombardowymi. Banki nie mogą tak sobie ustalać WIBOR-u, jak im się chce, tylko musi być to powiązane, musi ten WIBOR znajdować się pomiędzy tymi dwoma wartościami. Niestety przekłada się to również na to, że kiedy rosną stopy procentowe podnoszone przez Radę Polityki Pieniężnej, wzrasta również WIBOR. Ale teraz co ma WIBOR do wysokości naszych kredytów i pożyczek? Oczywiście niższy WIBOR to niższe oprocentowanie, choć tu najczęściej wtedy banki mogą troszkę zwiększać na przykład swoją marżę, żeby taki element wykorzystywać. Gorzej, gdy WIBOR rośnie. Wtedy oprocentowanie idzie do góry. Inaczej jest, gdy ktoś miał kredyt na przykład z oprocentowaniem stałym, on ma ustalone to oprocentowanie, wtedy ten WIBOR go tak nie dotyka. Tylko że tych kredytów, pożyczek z oprocentowaniem stałym jest stosunkowo niedużo. Najczęściej przy kredytach bierze się pod uwagę 3 albo 6-miesięczny WIBOR. Do tego trzeba wspomnieć o inflacji, której niestety wpływ na WIBOR, na stopy procentowe możemy obecnie odczuwać, ponieważ wzrost inflacji to również wzrost walki z tą inflacją przeprowadzany przez Radę Polityki Pieniężnej, czyli wzrost stóp procentowych. A wzrost stóp procentowych oznacza oczywiście wzrost WIBOR-u. I zamyka się koło i niestety raty, oprocentowanie pożyczek i kredytów musi po prostu wzrosnąć. Wzrasta, WIBOR, rosną też nasze raty. Czyli ten WIBOR jest elementem bardzo, bardzo ważnym, elementem, który ma duży wpływ na nasze kredyty, pożyczki, na oprocentowanie. Pamiętajmy, że kredyty i pożyczki to nie tylko takie zwykłe osoby jak my, ale też przedsiębiorstwa, firmy, nawet bardzo duże, które, żeby inwestować, również wspomagają się tego typu rzeczami i niestety wzrost tego WIBOR-u również odbija się na ich kondycji, na ich zyskach. Więc tym jest właśnie WIBOR. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.